Takie, bym powiedział, działania, które e, obrazują funkcjonowanie systemu, podjęliśmy testowo od listopada dwa tysiące ósmego. W listopadzie dwa tysiące ósmego produkt był już, że się tak wyrażę, gotów do zaprezentowania go na wąskim wycinku rynku i zaprezentowaliśmy ten produkt w rejonie Wielkopolski. O, powiem szczerze, że od tamtego czasu ten produkt mocno ewoluował. Nie zdecydowaliśmy się go od razu rozprzestrzeniać na terytorium całego kraju z dwóch powodów. Raz właśnie, że nie mieliśmy jeszcze odpowiedniej sieci kancelarii, które umożliwiały stwierdzenie, iż jest to cały kraj, a dwa, co najważniejsze, nie wiedzieliśmy, co nam rynek przyniesie, jakiego rodzaju niespodzianki nas czekają ze strony klientów. I tych niespodzianek, przyznam, było niezwykle dużo. Myśmy na bieżąco modyfikowali ten system i produkty, i pakiety. Na dzień dzisiejszy wydaje się, że system jest dość szczelny, dość przyjazny w swoim, w swojej ofercie i, i przyjazny dla, niewątpliwie dla klientów. Szanowni Państwo, ten system ma kilka funkcji. Ja nie ukrywam, że on jest tak zbudowany, żeby miał określoną, spełniał określoną strategię, strategię stricte biznesową. Ale przy okazji tego biznesu, który się tutaj, powiedzmy, przejawia, ma on wiele funkcji, który, które, o których należy wspomnieć tutaj bezwzględnie. Pierwszą zasadniczą to jest tak zwana funkcja profilaktyczna. Stąd ta konotacja trochę taka e, słowotwórcza, prawnik rodzinny jak lekarz rodzinny. Bo tak uważamy, że powinno być. Dlaczego Polacy dzisiaj tak naprawdę, szanowni państwo, nie korzystają z usług prawników? Po pierwsze, nie korzystają, bo są za drodzy, to wiemy. Dla wielu za drodzy. Ja nie mówię, że ta praca jest nieprawidłowo wyceniana. Ja mówię, dla wielu w stosunku do zarabianych pieniędzy w Polsce e, ta usługa jest za droga. Ale jest drugi niezwykle ważny czynnik. Otóż Polacy nie wiedzą, że im się coś należy. Bo skąd mają wiedzieć, skoro już za sam fakt porady, no niestety muszą zapłacić określone pieniądze. Jakie to już mniejsze to ma znaczenie. Ten system nie ma limitu i ograniczeń, jeżeli chodzi o poradę prawną.
Można przyjść codziennie po pięć razy i zapytać się, panie mecenasie, czy mnie coś się należy. Czy ja mam prawo skorzystać z tego i tego? Czy jak y, mamy takiego klienta, który przychodzi i mówi, że mu y, miasto smrodzi pod nosem, to czy on może odszkodowania żądać, bo on nie wie. I tak dalej, i tak dalej. Uważam, że ta funkcja taka przy okazji niejako, ale również i w pewnym zamyśle, który mieliśmy, ma bardzo duże znaczenie. Bo dlaczego my mamy iść po odszkodowania, które na przykład przy, należą nam się z tytułu uczestnictwa w, w Unii Europejskiej, czy, czy po inne rozwiązania, skoro nie wiemy, że to nam się należy. My nie umiemy czytać aktów prawnych i tak powinno być, bo my nie jesteśmy prawnikami. My jako obywatele mamy mieć tylko możliwość i prawo skorzystania z tej usługi. I taka przesłanka przyświecała młodym ludziom, którzy, którzy ten, ten projekt zainicjo-, zainicjowali, którzy no niejako powiązali to z, z pomysłem istniejącym gdzieś tam na zachodzie. Ale dziś mogę powiedzieć, że ten, ten system, który my proponujemy, jest całkowicie inny. Następna funkcja, która jest niezwykle ważna, to zakres tego systemu. Otóż, tak jak mówimy, ten system jest od porady do reprezentacji przed sądem. Funkcjonuje w, swo- w swoim zakresie świadczenia usług. Co to znaczy? Przyjdziesz po poradę i dowiesz się, że ci się coś należy, to skorzystaj z tego, że ci się należy. Idź i walcz o swoją godność czy prawa, czy broń swoich praw. Takie dewizy wyznajemy i ta, takie umowy z, ze współpracującymi z nami kancelariami adwokackimi posiadamy, bardzo wiążące i bardzo jednoznaczne, które są, yy, powiedzmy, gwarantem dla nas tego, iż to świadczenie będzie w taki, a nie inny sposób yy, wykonywane. Yy. Co więcej, zakres tej usługi dotyczy dość szerokiego zakresu praw i co więcej, praw, które rzeczywiście sprawują, no można powiedzieć, powodują najwięcej problemów ludziom. Są to przede wszystkim prawo karne, prawo pracy, yy, odszkodowania komunikacyjne, odszkodowania zdrowotne. Yy, Myśmy prze-, przeanalizowali jakieś tam statystyki, które są dostępne w Polsce. Wiemy, ile yy, procent ludzi, powiedzmy, ma problem z poszczególnym rodzajem praw i do, do niego dostosowaliśmy tenże produkt. A produkt składa się z trzech podstawowych pakietów. Pierwszy to jest prawnik osobisty, drugi to jest prawnik rodzinny i trzeci pakiet to jest prawnik dla pracownika.
Um, ja powiem tak, te pakiety praktycznie one niewiele się między sobą różnią co do przedmiotu, natomiast różnią się co do podmiotu, yy, czyli strony, która zawiera z nami yy, umowę na świadczenie takiej usługi. Yy, prawnik osobisty jest po prostu dla singla, dla osoby, która chce tylko dla siebie to mieć. Prawnik rodzinny jest dla do czterech osób, prawda? A prawnik dla pracownika no, jest swego rodzaju abonamentem dla pracowników firm, które zechcą z nami podpisać umowę, tak jak podpisują y, umowy na, nie wiem, ubezpieczenia grupowe i tego typu y, rzeczy. System ochrony prawnej nie jest ubezpieczeniem, szanowni państwo. System ochrony prawnej jest usługą, którą świadczymy od dnia podpisania umowy. Ta usługa, którą świadczy grupa prawna Czwarty Filar, nie jest usługą świadczenia pomocy prawnej. Pomoc prawną świadczą uprawnione do tego kancelarie i uprawnieni do tego radcy prawni. Osoby, które z mocy ustawy o adwokaturze i kodeksu etyki zawodowej mogą tą usługę świadczyć. My jesteśmy jedynie gwarantem rozwiązania finansowego i organizacyjnego umożliwia-, umożliwiającego tak, ta, stworzenie takiej oferty, iż system kosztuje od trzydziestu dziewięciu do czterdziestu dziewięciu złotych na miesiąc dla jednego obywatela lub dużo mniej, jeżeli są to pakiety w zakresie pakietu prawnik rodzinny.